Okej, cześć, cześć, siemano. Dzisiaj gramy w Minecrafta. Mesa! O! A nie, to jednak nie Mesa. No dzisiaj gramy w Minecrafta na Javie, na komputerze. O, wioska! I że to nie jest ustawione? Ogólnie przed chwilą chciałem dla was nagrać hardcore, ale niestety <laughs> zabił mnie szkielet, więc chyba się nie nadaje. To jeszcze mamy... No naprawdę, to jest zupełnie losowy seed. Co tu się stało, że taki dobry seed już? Tyle, że nie mam drewna, z tym jest problem. Już myślałem, że to różowa owca chłopa. Tyle, że czemu tutaj nie ma żadnego drewna? Why? Where? Where drewno? Przecież jak tutaj nie ma żadnego kowala, to, to przecież tutaj nic za bardzo nie zdobędę. Co, no, co najwyżej jakieś tam śmieszne patyki. To jest rafa kolorowa, ale w rafie kolorowej też nie ma. W sumie jak ja nawet teraz craftingu nie mam. Dobra, tam jest golem. Ok. Więc okej. Mhm. To ja... O dobra, to jest jeszcze to mój jedyny ratunek. Cztery tego muszę teraz sobie nakopać. Ty, już wiem, co ja muszę zrobić. Patrzcie na to. Tak, że nie mam tego. Zobaczcie. O jeny, ten ma tutaj takie raz, dwa, trzy, cztery i zobacz. Ale cham. Chodź tu, chamie. Patrzcie, patrz. On tutaj, on jest taki sprytny. Zobaczcie. Raz, dwa, trzy. Przecież teraz go nie mogę dosięgnąć. Ty chamie. Nie mogę. To był chłopiec chyba. Jak ja się podbuduję cztery bloki do góry. To zobaczcie, on by tam sobie wszedł. Ale ja jestem mądry. O, no i mogę się schować sobie jeden sposób idę. To nie będzie zbyt łatwo go z łapki uklepać. Ale nie mam żadnego innego wyboru. Nie gram na wersji jeden dziewiętnaście.
Gin. Gin lubię. O, umarł. Pięć, dobra. Lecimy. Dzwon. Dzwona. Dawać. Imprezujemy. Pięć wypadło. Masz drewno, chamie? Masz drewno? Masz drewno? To jest nieopłacalne, albo w sumie wiesz co? A co mnie obchodzi, kurde, twoja farba? Tutaj ci też podniszczymy. Ej, daj jeszcze, do postać jeszcze, proszę, potrzebuję tego. To postać jeszcze, jeszcze nie. Ty chamie, co ty? Kowal! Nie. Nie, czekaj, co ja robię? Trzeba chyba tam płynąć gdzieś. A skąd ja mam trzasnąć łódkę? No nie, czyli że ja mam właśnie na piechotę płynąć. W dodatku bez, jedyne co mam do żarcia to dwa chleba, ponieważ tutaj nie ma żadnego craftingu. No i macie tutaj w villagerze jakiś crafting. No już nie mam jedzonka. Gdyby tutaj był jakiś crafting, to byłbym uratowany. Masz craft... O, tutaj jest... Daj mi to. Jeszcze biorę sobie uschniętego krzaka i zielonego barwnika. Dzięki. O. Co ty tak jumpujesz? Jak... Ty mi żeś właśnie to zabrał. Chodź tu. Już. Cztery szmaragdy za sześć chleba. O ty kurde. Jak dostaniesz jeszcze jednego, to co, to możesz sobie jeszcze... Pięć? To, że jeden szmaragd za sześć chleba, kiedy wcześniej miałeś za sześć chleba jeden szmaragd. To takie ceny są właśnie w dwa tysiące dwudziestym drugim. Chodź tu. Nikt ci tego nie kupi, więc nie, nie, nie potrzebujemy cię w naszym składzie. W sumie jeszcze tutaj o tego. Te sobie świnki mogę ze-, zabrać. Z nich jedzonko. Chodź. Chodź tu. Przepraszam was, świnki, ale to jedyne, jakie mogę wziąć ze sobą żarcie na całą drogę.
Siedź cicho. To ty właśnie mi zamykasz drzwi? Jak ty drogo. Ty, ty. Ale masz drogo. Idź stąd. Au. Przecież to... To jest piramida? Macie tutaj seeda do tego. Do tego seeda. Ja nie wiem, co tu się właśnie stało. Wioska, tutaj tuż, tuż obok piramida. <gasps> Nie zdążyłem postawić. Przecież ja umrę zaraz tu. Proszę, żeby tam było jakieś, jakieś dre-, drewno. W sumie tam nie może być chyba drewno. Będę to rozkopywał teraz. No i co? Mam nadzieję, że nie umrę. Skaczę i cały blok żyje. Mamy tu. Jeszcze nitki sobie wezmę. O, wielostrzał. Proch. Siodło. To sobie zniszczymy. No co to ma być? Teraz na dodatek nie mam jak stąd wyjść. Jak ja mam teraz stąd wyjść? Jestem głupi. Albo w sumie... Czekajcie. E, to może weźmiemy sobie piasek. E, siedem. To chyba nie wystarczy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Nie, to mam jeszcze inny pomysł. Patrzcie, jeżeli nie możecie wyjść z piramidy i macie tylko siedem jakiegoś bloczków stąd, to zobaczcie, skopujecie się na dół i wiecie co, tak słuchajcie, bierzecie skrzynki. Znaczy, weźmiecie skrzynki i teraz spróbujcie się budować. Nie. Dobra, będę to rozkopywał.
Przecież to jednak chyba nie potrzebujecie tego seedu, skoro to jednak jest taki słaby seed. Po prostu okropnie słabe itemy. Gdyby były jakieś lepsze itemy. Mm. Weź mi stąd wyjść. No. Jak ja mam teraz stąd wyjść? O. No, ale nadal jak drewna nie było, taki nie ma. Bez drewna ja tutaj umrę. Ale coś, coś mi się wydaje, że najmądrzejsze będzie podróżowanie tam daleko, daleko. Hen, hen. Żeby zdobyć tutaj jakkolwiek i cokolwiek. Może bez drewna to to nie ma zbytnio sensu. Czekaj, czy to właśnie się noc zaczyna robić? Ale nie mam żadnego drewna. Rozumiem, gdybym miał jakieś drewienko. Ale tako. Od razu totalnie na hardcora? Nie. Zaraz. O nie. Tylko nie to. Dobra, będziemy biec przed swoim miastem. No nie, tutaj przecież tutaj nic nie znajdę. Gdybym miał chociaż cztery drewna, to już by było lepiej. No tak, przecież ja mam zgniłe mięso teraz. Zapomniałem o tym. Daję głód, ale jest lepiej. I to kopanie tych skrzynek było bardzo opłacalne. Głód chwilę trwa, ale... Kurczę, no chwilę będę tak szedł teraz. Czy mogłem wziąć beda z tego? Z wioseczki. Kurde. Przydałoby mi się też jakieś bloczki, ale to tam już mało tutaj jest. No, naprawdę jednego bloczka mi zabrakło. Jeszcze dwa. Jeden, dwa. No chwilę tutaj będę chyba musiał iść.
No, no i ogólnie za chwilę kończymy ten odcineczek. Cześć, co? A. No właśnie, dobra. Co tam robi pajęczyna? Tak! Tak! Kopalnia! Ale i tak nie mam drewna. To jest przecież drewno! <gasps> Tak, to jest drewno? To jest drewno? No to nie jest drewno, halo. To jest, to jest drewno! Dawaj. Żyję, żyję. Jeszcze tylko jedno. Nie! Mały! Proszę cię. Mały ty debilu! Jednego drewna mi zabrakło. To ja muszę przez niego teraz iść jakąś inną stronę, bo ja już tam nie dojdę dalej. Makowiec. Znaczy, czekaj, co? Ja nie lubię makowca. Nie, tutaj przecież nie ma żadnego drewna. Dash damage. Czy ten mały jest głupi? Już nienawidzę ty, już nienawidzę Minecrafta. Ostatni odcinek z Minecrafta. Później nagrywam Fortnite'a. A tak na serio to żartowałem. Ale i tak czuję się oskamowany. Bo to takie smutne. Aha! Co to za jakieś zbiegowisko, spotkanie, czy jakiś gang zabicia Pop-Boba? Niewinnego Pop-Boba z U B T. W sumie takie to... Tak! Tak! Dobra. Mamy wszystko. Mamy tutaj tego. Mamy tutaj kanion. A tam mamy jeszcze in, inny biom. Drewno. Drewno! Dobra, widzimy się w następnym odcinku. No.